Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch i dzisiaj robimy sobie wstęp pod nowy odcinek. Dlaczego wstęp? Bo mam player piki do otworzenia, do sprawdzenia, ale mam tylko 3 player piki. Już wam zresztą pokazuję. Nadal jest to drużyna tygodnia do trafienia. Drużyna tygodnia jest drużyna Premier League sezonu. Już wam to pokazuję, nie to. Już wam to wszystko pokazuję. Mamy jeden z trzech rzadkich złotych i jedną paczkę 84 plus do wyboru. No chyba że jakaś petarda się trafi, aczkolwiek po moich ostatnich trafach tu nic nie będzie. Jestem na 100% pewny, że tu nic nie będzie. Zresztą kto widział ostatni odcinek, ten wie, że dziebko się rozczarowałem. Żeby tak delikatnie powiedząc, to dziebko się rozczarowałem. No nie, no nie rozpamiętujmy już tego. Zobaczmy, co się uda w tych czterech player pickach trafić. Nagrywanie działa, także mam nadzieję, że ruszamy z czymś, chociaż jednym konkretnym. Od środeczka zaczniemy, jeden z trzech piłkarzy. I na dzień dobry Edin Dzeko 83. To teraz numer 3. A tutaj mamy Deruma 81. Tak jak mówiłem, tych paczek, tych player picków nic nie będzie, ale chciałem sobie wytestować, zobaczyć, co się uda trafić. I ostatni, jeden z trzech, Kevin Campbell 81. No i z player picków 83 najwyższy. Teraz jest 84 plus do wyboru, także przynajmniej wiemy, że pokonamy tą barierę 83 Edina Dzeko. No chciałbym zobaczyć Totsa z Premier League, chciałbym trafić Totsa z Premier League, ale nie oszukujmy się. Zobaczmy. O kur... Może to nie Tots. Może to nie Tots, ale mamy niezłe wybory. Mamy Ter Stegena i Sadio Mane. Pięknie! Szczerze to myślałem, że nie odda, a tu proszę, no wybieramy Sadio Mane.
Ja jestem zadowolony. 70 koła. 90 oceny Sadio Mane. Lepiej jak jest więcej. W bardzo udanych player pickach, które otworzyłem ostatnio, przeskakujemy szybko jeden dzionek i mamy kartę gwarantowaną z Ligi Arabii Saudyjskiej, Totsa. I ktoś powie, o, to kiepskie. Ale jest tu jeden gościu, który mi się strasznie podoba i chciałbym go trafić. Jest to Carillo, który ma naprawdę świetne statystyki na sucho i chciałbym zobaczyć, jak będzie się nim grał. Pewnie tego nie trafię, no ale trudno. Więc sprawdźmy sobie i zagramy sobie mecz kartą trafioną. Oczywiście kartą, którą trafiłem też z player picków. I zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Piłkarz TOTS Saudi League, czyli ruszamy z tematem. Zobaczmy, czy się uda coś trafić. Czy coś się na pewno uda trafić, tylko kogo? I Brazylia. Bramkarz. Ajajajajaj. No najmniej oczekiwana pozycja dla mnie. Marcelo Gruche. Jakkolwiek to się czyta. No nic, ale wpuścimy go. Niech sobie pobroni. 20 tysięcy przesadziłem. 15, ale dajemy szansę. Także zaraz wrzucimy go do składu i się widzimy w meczu. I przechodzimy do meczu testowego. A tutaj, no klasyk, Neymar, ale Salaha mało widziałem. Dwie ikonki. Całkiem, całkiem fajny ten skład. Ciekawe, kogo ma tam na rezerwie, bo dość mocno widzę jest przypompowany 88 oceny ogólnej. Może być ciekawie. Moje zdolności piłkarskie nie są aż tak duże, ale zrobimy sobie od razu zmiany. Za Beresiego wejdzie Goldson i testujemy sobie Grochę, Goldsona i Mane w moim składzie. Testowanie Mane to tak słabo wygląda, bo jest złoty, no ale
Warunki wprost idealne do gry w piłkę.
pierwszy raz będę nim grał, także zobaczymy.
Będzie komentował
Uderzył głową trochę dokładniej, a cieszyłby się z bramki, ale i tak należą się pochwały za decyzję.
Jest okazja do strzału. Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Pięknie odebrał we wspaniałym stylu.
Mondi. Przechwycili przeciwnicy. Ładna okazja. Rzut z autu. Z wyczuciem na dobieg. Draxler, co za okazja!
1-0, Julian Draxler. Miałem swoją sytuację, w której jak dziecko kopłem dwa razy bramkarza.
Są prowadzenie dla 1-0. Przewaga nie jest bezpieczna.
Mecz chaotyczny.
Alexander Arnold. Sissoko. Pomimo faulu sędzia pokazuje, żeby grać dalej. Draxler! Jest kolejna!
A, Julkiem druga bramka.
2-0.
Ech, po pierwszej połowie co mogę powiedzieć? Tam na obronie Goldson całkiem nieźle. Gość miał dwa strzały, dwa celne, mój bramkarz nie złapał nic. W sumie tam chyba nie ma bardzo nic do powiedzenia.
Draxler. Prostopadłe podanie Neymara. Może stąd strzelać! Tak, pięknie, kolejny
I mamy 3-0. Mój pressing nic na to nie dał.
Chyba nikogo to nie dziwi.
I Draxler hat-trick.
Bez przerwy atakuje, moim zdaniem.
Draxler. Ależ elegancka
Jest interwencja moja pierwsza mojego bramkarza. 65. minuta. Let's go!
Oczywiście wymaga od golkipera, aby bronił takie strzały.
Salah! A jakim cudem
Druga interwencja mojego bramkarza.
brawa sięgnąć krótko do...
Zaczyna szaleć.
Świetnie, precyzyjnie, prostopadle.
Dobra piłka.
No groźnie, pachnie bramką. Mane! Nie ma gola! Ach, szkoda, strata. Pięknie teraz Essien. Nie zepsuj tego! Strzelają bramkę, choć nie daje im wynik.
Mamy 1-3.
Ale choć przegrywają wysoko.
Ale naprawdę powiem wam, że Mane robi robotę i Goldson.
Nieraz widzieliśmy.
Bramkarz nie, ale <laughs> Mane i Goldson robią robotę.
Zobaczymy. Bardzo ładne podanie, piłka za plecy obrońców. Ależ interwencja!
Mój bramkarz się zrobił wariat.
Myślę, że większość
Wariat się zrobił, broni.
Cały stadion złapał.
sędzia
No nic, przegrywamy ten mecz. No mieliśmy swoje okazje, gdyby to na początku coś wpadło, no ale...
spodziewali.
Naprawdę.
Draxler hat-trick. Nie jestem zadowolony z Goldsona. No i z Mane. Mane tam fajnie chodził po skrzydle. Nigdy nim nie grałem. Goldson też fajnie, no. Grochę nie zawita na długo w moim klubie. Ale ogólnie nie grałem źle. Znaczy, nie grałem źle. Jakbym grał dobrze, to bym to wygrał. Gość był bardzo skuteczny, 7 na 7, ja miałem 9 na 5. Lekkie posiadanie piłki na jego korzyść. No co, no wygrał, był lepszy.
Już miałem wam wrzucać filmik, ale mówię, zaczekam do 19. Zobaczymy, może coś fajnego się urodzi. No i proszę, wjechała nam gwarancja piłkarza Team of the Season z Premier League, która jest przed wami. No i nie ukrywam, kogoś z Manchesteru United. Bardzo bym chciał trafić kogoś z Manchesteru United. Marzeniem jest Rashford. Czołem nie pogardzę, Bruno, wiadomo. Chciałbym, żeby to był ktoś, kto mi fajnie wzmocni skład. Także przechodzimy do sklepu. I proszę, dajcie mi kogoś z Manchesteru United. Dajcie mi. Za te wszystkie cierpienia, za tą paczkę 25 razy 82, w której nie było nic. I Anglia! Portugalia! PO! Aaaa! Nie, Jean Cancelo jest bardzo, bardzo fajną kartą. Ale już myślałem, że to będzie Bruno. <laughs> Jakby to był Bruno. Jest to bardzo fajna karta, tylko ja mam tam Pereirę, z którego jestem zadowolony. No zobaczę, może jakiś miszmasz na środek obrony. Bardzo fajna karta ta Bruno, tak. Bruno to byś chciał. João Cancelo. Statystyki ma naprawdę świetne. Ile ma wzrostu w ogóle? 182. Na środek obrony. No zobaczymy, może Pereirę przestawimy do środka. No zobaczymy. Uuu, pół bańki kosztuje. Nieźle. Także jestem zadowolony z trafu. Wiadomo, że jak zobaczyłem Portugalię, to już w głowie się urodził Bruno Fernandes. No ale nie ma co narzekać. Jest dobrze, mam nadzieję, że wam też sypnęło. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!